Nauka i rozwój. Niesamowicie to polecam.
Konferencja odbywa się w bardzo przyjaznej atmosferze, która sprzyja integracji środowiska techników dentystycznych.
Jest to dla nas świetna okazja, żeby podzielić się wiedzą.
Szereg bogatych ofert materiałowych, przygotowaliśmy wykłady i warsztaty.
Konferencje niesamowicie pomagają poznać czy zobaczyć wiele technologii, nawiązać bardzo wiele nowych kontaktów, przyjaźni.
Bądźmy, tak jak sam Exocad wskazuje, open-minded.
Bardzo cenimy sobie zaangażowanie organizatora w łączenie techników dentystycznych z firmami, które dostarczają rozwiązania.
Atmosfera zrównoważonej zabawy i nauki jest najlepsza w możliwych.
Jest wspaniale. <laughs>
Jest to jedna z najlepszych konferencji na rynku polskim.